Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Adam i witam was ponownie na kanale Zakręceni w Lewo. Sezon żużlowy 2025 już za pasem, a ja jeszcze lecę z odcinkami transferowni. No cóż, takie życie. Dzisiaj przenosimy się do Grudziądza, by powitać nowego gołębia w drużynie GKM-u. Jak zawsze, zanim zaczniemy, przypominam, że już możecie zostawić tą łapeczkę w górę, subik też mile widziany, a po odcinku pamiętajcie, że sekcja komentarzy należy do was. A teraz już zapalamy zielone światło i startujemy. Ekipa prowadzona przez Roberta Kościechę miniony sezon zakończyła na 5. miejscu. W fazie zasadniczej wygrali 6 spotkań, a przegrali w 8. Grudziądzanie pierwszy raz w historii pojechali w fazie playoff. Tam trafili na drużynę Sparty Wrocław i w pierwszym meczu na Olimpijskim przegrali 50-40. Taki wynik z kolei dawał realną szansę, by pomyśleć w rewanżu o możliwym odrobieniu tych strat. Tutaj jednak Spartanie odrobili lekcję, jaką dostali w fazie zasadniczej, bo wtedy przegrali 51-39 i tym razem wygrali w Grudziądzu 41-49. To jednak wcale nie koniec dramaturgii, bo Grudziądzanie mimo dwóch porażek nadal liczyli się w walce o Lucky Losera. W podobnej sytuacji był Apator Toruń i jedni jak i drudzy nasłuchiwali wyników. Każdy punkt był na wagę awansu i jak się później okazało, to właśnie tego punktu zabrakło GKM-owi, by jechali dalej. Apator i GKM po swoich dwóch meczach uzbierali dokładnie taką samą ilość punktów, czyli mieli po 81. I w takim wypadku decydowało miejsce w tabeli po rundzie zasadniczej. I tym oto sposobem to Anioły z Torunia cieszyły się z awansu, a później z brązowych medali. Jak sam Kostek przyznał tutaj na naszym kanale, niesmak pozostał. Choć druga strona medalu jest taka, że jak nie Mikael Jepsen Jensen, to nie wiadomo, jak w ogóle ten sezon skończyłby się dla GKM-u. Wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, choć z drugiej strony trzeba też mierzyć siły na zamiary, bo jednak finansowo to jeszcze nie jest ta półka chociażby Motoru, Sparty czy Apatora, ale o czwarte miejsce można powalczyć. Trzon drużyny został utrzymany, a najsłabsza pozycja została wzmocniona. Tak więc zanim przedstawię tego gołąbka, no to czas jak zawsze na pożegnania. Kibice przy Halleranie zobaczą już Jasona Doyle'a i trzeba przyznać, że nikt po byłym mistrzu świata w Grudziądzu płakać nie będzie. Jason pojechał tylko w 6 meczach i zdobył 28 punktów, co przełożyło się na średnią biegopunktową 1,550. Przez większość sezonu leczył kontuzję, a gdy już startował, to na wyjazdach delikatnie mówiąc zawodził. Dwa mecze wyjazdowe i dwa razy po 4 punkty. Nie tego spodziewano się od zawodnika, który miał wprowadzić GKM na wyższy poziom. Tym bardziej, że w Grand Prix liderował. Historia Doyle'a w Grudziądzu była krótka i burzliwa, bo na koniec jeszcze GKM chciał odzyskać część pieniędzy, A Doyle'owi jakoś się to nie podobało. Wyszło jak wyszło, ale tak jak powiedziałem na wstępie, po kangurze nikt w Grudziądzu płakać nie będzie. A Doyle pojedzie w nowym sezonie dla częstochowskich Lwów i już w pierwszej kolejce zmierzy się z byłym pracodawcą. Drugie i ostatnie odejście to Kacper Pludra. Spędził w Grudziądzu 3 lata. W minionym sezonie Kacper pierwszy raz startował na pozycji U24 i niestety nie był to udany sezon. Średnia 0,707 i 53 miejsce w rankingu. Przeskok z juniora, który dobrze sobie radził w Grudziądzu, okazał się za duży. Kacper w całym sezonie ani razu nie wygrał biegu. Do tego doszła narastająca frustracja z uwagi na częste zastępowanie go kolegami z drużyny przez trenera Kościechę. Ale trzeba zaznaczyć, że najczęściej nie dawał argumentów, żeby robić inaczej. Powiem wam, że myślałem, że po tym sezonie poszuka szans na niższych szczeblach rozgrywkowych, żeby jednak ten poziom nie był najwyższy i miałby szansę na więcej startów. Pludra postanowił jednak jeszcze się nie poddawać i zobaczymy go nadal w Ekstralidze. Tym razem pojedzie jako rybnicki rekin. Czy to dobrze dla rozwoju jego kariery? Nie wiem. Ja jednak myślę, że czasami trzeba zrobić krok do tyłu, żeby później zrobić dwa do przodu. Zobaczymy. Ja mu życzę jak najlepiej. Powodzenia. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o odejścia. Czas najwyższy przedstawić nowego grudziądzkiego gołębia. Jakub Miśkowiak, choć przed startem ostatniego sezonu przez wielu wskazywany był na najlepszego zawodnika ligi na pozycji U24, nie podołał temu zadaniu. Musiał uznać wyższość chociażby Mateusza Cierniaka i Bartłomieja Kowalskiego. Nie zrozumcie mnie źle, średnia 1,407 to nie jest jakaś tragedia, ale ja bardzo wierzyłem w Kubę i myślałem, że szybciej się rozkręci, a nie jak film o facecie w łódce. Końcówkę sezonu miał już dobrą i przede wszystkim równą. I kto wie, jakby nie problemy finansowe w Gorzowie, to może nadal byłby w Stali. Dzisiaj jest już zawodnikiem GKM-u i to w Grudziądzu bardzo na niego liczą, wspomniał o tym trener. Zresztą on w wywiadach podkreśla, że zdaje sobie z tego sprawę i zrobi wszystko, żeby temu podołać. Atmosfera mu się podoba i nie może doczekać się wyjazdu na tor przy Hallera. Ale umówmy się, to takie gadanie jak zawsze przy każdym transferze. Przed Kubą ostatni rok startów na pozycji U24 i na pewno zdaje sobie sprawę z tego, że ten rok musi być udany od początku do końca. Wiadomo, że za rok będzie już w innej pozycji negocjacyjnej. I tak jak teraz spokojnie mógł sobie celować w wysoki kontrakt finansowy, to za chwilę będzie musiał szukać miejsca w Ekstralidze. Dlatego były mistrz świata musi walczyć o swoje. A czy jest go na to stać? Ja nadal w niego wierzę i liczę, że pod skrzydłami Roberta Kościechy zrobi kolejny progres. Zawsze słynął z dobrych startów, a na grudziądzkim owalu start jest kluczowym elementem.
Podsumowując, działacze GKM-u w tym okienku transferowym zdecydowali się na wymianę najsłabszego ogniwa. Zrezygnowano z Kacpra Pludry, postawiono na Jakuba Miśkowiaka. I mimo tego, co by o nim nie gadali na mieście, to bez wątpienia jest wzmocnienie formacji U24 GKM-u. Pojawia się jednak pytanie, czy ta jedna zmiana pozwoli GKM-owi wjechać do finałowej czwórki? Tak naprawdę kluczowe będą odpowiedzi na następujące kwestie. Czy Max Fricke stanie się prawdziwym liderem? Czy Mikael Jepsen Jensen utrzyma formę z zeszłego sezonu? Czy Vadim dorzuci jeszcze coś ekstra? I czy Jaimon Lidsey wykorzysta swoją ostatnią szansę na udowodnienie wartości na poziomie Ekstraligi? Jak te oczekiwania spełnią, gołębie powinny latać wysoko. Ja czekam na wasze komentarze dotyczące tej drużyny. Mi się podoba. I tym miłym akcentem dojechaliśmy do końca. Mam nadzieję, że kolejny odcinek Transferowni wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić tą łapeczkę w górę. Subik też mile widziany. A my już teraz gasimy światła, gasimy motocykle i cóż, do następnej transferowni. Trzymajcie się, już niedługo sezon się zaczyna. Cześć!